Przyroda skrywa. O, to przyroda skrywa. Jak może. Znajdujemy się, proszę Państwa, wzdłuż brzegu rzeki Osławy, przy działce o ironiu przylegającej do Zakładu Usług Technicznych, który zajmuje się segregacją odpadów. W odległości 3 metrów od płotu jest kilkaset butelek, które tutaj są porozrzucane. Przepraszam, ale zastrzelić powinni dziadów za. Następny. Patrz, tam ma worki. No,
W ubiegłym roku film na blogu pana Jurka Zuby wywołał falę komentarzy, nawet oburzenia władz. Po półrocznej przerwie zrobiliśmy znowu rekonesans wzdłuż cieku rzeki Osławy i Państwo widzą, jaki wielki problem, ile zanieczyszczenia, ile śmieci. Na pewno ten obraz tragiczny, ta ilość śmieci to jest czynnik wielkiej głupoty ludzkiej i braku kultury o przyrodę ojczystą. Natomiast trzeba było się zastanowić, czy nie jest to również jakieś pokłosie systemu, który nie do końca jest, jak widać, dopięty.
Rozumiemy, że jest to nasza wspólna sprawa, że tutaj i my, i burmistrz miasta, i całe społeczeństwo musi stać po jednej stronie. Ani ten filmik, ani akcja, którą zamierzamy w sobotę o godzinie 11 zorganizować, nie jest kierowany przeciwko komukolwiek. Chcemy, ażeby posprzątać odcinek rzeki Osławy, piękny odcinek, a jednocześnie, ażeby przekazać ludziom, że naszym obowiązkiem jest dbanie o ojczystą przyrodę. Dlatego też bardzo serdecznie zapraszam w sobotę wszystkich chętnych, którzy chcieliby zbierać te śmieci, o przyjście tutaj ko mnie koło domu, Mostowa 37, na osiedle Żabnik. Będziemy mieli przygotowane worki. Mam wielką prośbę, abyście Państwo zabrali ze sobą rękawice i buty gumowe. Po zakończeniu zbierania odpadów, tych nieczystości, zapraszamy Państwa na ognisko, tutaj naprzeciwko mojego domu, nad rzeką Osławą. Zorganizujemy poczęstunek skromny dla Państwa, jakieś chłodne napoje. Także myślę, że również spotkamy się towarzysko po to, żeby zastanowić się, co dalej. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa, którzy chcą wziąć udział w akcji sprzątania.